Siemanko, tutaj kolejny raz ja, wiadomo kto, <laughs> twórca tego kanału. Kolejny raz będę otwierał skrzynki i zobaczymy, co wypadnie, no. Zaczynamy. Na początek najsłabszy skin, ale dobra. A brawo otwieram, nie wiem dlaczego, bo zawsze mi najlepsze skiny tu wypadały. No fioletowy może być. 6 dolarów. Spoko. Była kosa, ale wiadomo, za życie kosa nie wyleci. No dalej. No dalej, niech coś dobrego będzie. Proszę. Ja myślę, że jeszcze dwie skrzynki i na tym zakończymy ten odcinek. Bo to jest taki, żeby po prostu stawić. Żeby coś było. O. I przepraszam, jeśli jakaś reklama wyskoczy, to bardzo przepraszam. Star Trek jest Star Trek. Dobrze, za Star Treka, że kosztował 11 dolarów, możemy jeszcze inną skrzynkę otworzyć. Otworzymy jakąś z czerwonymi skinami, ale jeśli będą one dosyć dobre, to coś więcej. O, mam. Ale tu jest bardzo dużo słabych skinów, ale to bardzo dużo. O mój Boże. No spoko. No dobra. Na dziś kończymy ten odcinek. To jest ostatnia skrzynka. Do zobaczenia. Do kolejnego odcinka. No i cześć.